Wprowadzenie. Istnieją różne miary dojrzałości człowieka, ale większość z nich wiąże się z ideą uzyskania niezależności i samodzielności. Za dojrzałego uchodzi zazwyczaj ktoś, kto w pewnym sensie się usamodzielnia, zyskując zdolność obchodzenia się bez pomocy innych. W związku z tym, że dzisiejszy świat jest skoncentrowany przede wszystkim na tym, co praktyczne i najłatwiej mierzalne, kryterium ludzkiej dojrzałości najczęściej stanowi niezależność finansowa i praktyczno-życiowa. Innymi słowy, za dojrzałego uchodzi zwykle ten, kto, będąc wciągniętym w wir poważnych ludzkich spraw, żyje bez zewnętrznej asekuracji. Powszechnie wiadomo, że ukończenie osiemnastu lat automatycznie nie czyni człowieka dorosłym. Z jednej strony takie zastrzeżenie jest zasadne, jednak z drugiej wydaje się, że prawna definicja pełnoletności okazuje się uzasadniona choćby przez wspomniane wyżej założenia. Przyjmujemy, że osiemnastoletni człowiek powinien być już samodzielny, posiadając poszerzony zakres osobistej, praktyczno-życiowej niezależności. Granicę dojrzałości można wprawdzie nieco przesunąć, lecz wciąż musi ona odnosić się do obecnie obowiązującej, stanowiącej jej nieodzowny warunek koncepcji ludzkiej samodzielności. Widać więc, że normy i ideały, na które zorientowana jest prawna definicja pełnoletności, czynią ją czymś więcej niż jedynie arbitralnie wyznaczonym progiem. W gruncie rzeczy nie jest ona arbitralna, lecz symboliczna. Spotykając się z innymi ludźmi, nierzadko znacznie starszymi od nas, często widzimy ich rażącą niedoskonałość. Dostrzegamy ich naiwny stosunek do rzeczywistości, który wyraźnie przebija spod pretensji do uchodzenia za poważnych, doświadczonych, doskonale obeznanych z życiem. To wrażenie sugeruje, że miary ludzkiej dojrzałości mogą być w istocie różne, a ta, która obowiązuje obecnie, posiada pewne ograniczenia i wcale nie musi być najlepsza. Gdy wspominam swoje dzieciństwo, najbardziej porusza mnie w nim to, że w młodości bezustannie towarzyszyło mi poczucie absolutnej sensowności własnego życia oraz wszystkich czynności, którym poświęcałem uwagę. Zajmowanie się pewnymi sprawami nie rodziło w tym okresie żadnych wątpliwości i problemów, pozostając dla mnie w pełni naturalnym. Najbardziej błahe rzeczy sprawiały wrażenie ważnych, a ja nigdy nie kwestionowałem ich znaczenia. Wydaje się, że sama idea bezsensu była dla mnie w owym czasie nieuchwytna. Sens odnajdywałem wszędzie wokół siebie, był on z mojej perspektywy immanentną częścią rzeczywistości, a ja bezpośrednio w niego wrastałem. Gdy przyglądam mu się z dystansu, moje dojrzewanie wydaje mi się związane przede wszystkim z dojrzewaniem do nihilizmu. Nie mam tu na myśli wiecznej rozpaczy lub kategorycznej rezygnacji z życia, lecz samo odkrywanie idei bez sensu istnienia. Początek swojej dojrzałości łączę wobec tego z dostrzeżeniem kruchości i iluzoryczności wszelkiego sensu, uświadomieniem sobie, że zawsze można go zakwestionować.
Jest to przekonanie, które bez wątpienia nie narodziło się we mnie z dnia na dzień, lecz długo dojrzewając w mojej podświadomości, tylko chwilami przebłyskiwało na powierzchni mojego umysłu. Co istotne, odkrycie idei bezsensu istnienia posiadało w moim przypadku charakter przede wszystkim intelektualny i teoretyczny. Innymi słowy, nigdy się z nią nie utożsamiałem, nie zatrzymując się przy nihilizmie dłużej niż przez parę gorszych nocy. Od samego początku czułem instynktowną potrzebę, aby go przezwyciężyć samodzielnie, niwelując powstające w moim wnętrzu deficyty sensu. Właśnie dlatego moje dojrzewanie okazało się nie tylko dojrzewaniem do nihilizmu, lecz również jego negacji. W pewnym stopniu dojrzały poczułem się dopiero wtedy, gdy pojąłem, że sens nie jest absolutny, lecz subiektywny i efemeryczny, a ja sam ponoszę odpowiedzialność za wnoszenie go we własne życie. Zrozumiałem wtedy, że znaczenie nie jest niczym danym i gotowym, a ja powinienem samodzielnie nadawać je własnym przedsięwzięciom, czynom i gestom. Z mojego punktu widzenia był to symboliczny kres mojego dzieciństwa, który natychmiast zainaugurował nowy, trudniejszy okres. Jak widać, taka miara ludzkiej dojrzałości znacznie różni się od poprzedniej. Sądzę, że najlepiej określić ją mianem egzystencjalnej. Zgodnie z jej założeniami, początek dojrzałości zbiega się w czasie z dostrzeżeniem przygodności własnej egzystencji, a także wynikającą z niego potrzebą zrewidowania swojego dotychczasowego stosunku do rzeczywistości. Innymi słowy, jest to uzyskanie samodzielności w dziedzinie sensu i szczęścia, świadome wzięcie za nie odpowiedzialności. Egzystencjalnie dojrzały człowiek nie żyje mocą inercji. Wyznawane wartości nie są dla niego oczywiste, lecz pod wieloma względami problematyczne. Stają się istotnymi, wymagającymi samodzielnego namysłu zagadnieniami. Zdaję sobie sprawę, że powyższe kryterium posiada poważne ograniczenia. Przede wszystkim sprawdza się ono jedynie w nielicznych przypadkach. Wydaje się, że wielu ludzi nie zmaga się z nihilizmem, praktycznie nigdy nie kwestionując sensu swojego życia. Mimo to, pod pewnymi względami przecież dojrzewa. Nie dla nich przeznaczona jest jednak niniejsza książka. Staram się w niej między innymi objaśnić, na czym polega samodzielne stwarzanie sensu i jaki jest charakter indywidualnego poszukiwania szczęścia. Zawarte w kolejnych rozdziałach uwagi i zalecenia nie wyrastają wyłącznie z moich przemyśleń i czytelniczych doświadczeń, lecz również z wielu osobistych przeżyć. Stanowią plony egzystencjalnych rozterek i dylematów. Poszczególne fragmenty niniejszej książki są niejako sprawozdaniem z mojego emocjonalnego dojrzewania, opowiadaniem o tym, co pozwala mi zachowywać wewnętrzny spokój oraz pogodę ducha, radzić sobie z tragizmem życia i zaspokajać własny głód sensu. Pod tym względem praca ta jest wypowiedzią subiektywną, która jednak, jak każda wypowiedź, z kimkolwiek świadomie dzielona, pretenduje do obiektywności. Chce być czymś więcej niż jedynie ekspresją odczuć tego, kto ją formułuje.
Zawarte w niej uwagi powinny być zrozumiałe i użyteczne przede wszystkim dla tych, którzy oddychają tym samym co ja intelektualno-ideowym powietrzem, dla osób wychowywujących się w podobnych warunkach kulturowych. Mam na myśli zwłaszcza ludzi niewierzących w Boga, piszę na ten temat więcej nieco dalej, dostrzegających ograniczenia instytucjonalne religii, a także kwestionujących wartość dotychczas respektowanych autorytetów. Moim zamiarem było napisanie książki na temat szczęścia, która byłaby stosunkowo optymistyczna, jednak nie idealistyczna i naiwna. Książki uwzględniającej ciemną stronę życia, która będzie próbą odpowiedzi na pytanie, na ile i jakim sposobem możemy być szczęśliwi w niedoskonałym świecie. Zawarte w mojej pracy rozważania opierają się na przekonaniu o objawiającym się na wiele sposobów tragicznym charakterze ludzkiej egzystencji. Według mnie nie bez przyczyny nie możemy zyskać wewnętrznego spokoju i trwałego szczęścia, a nasza niedola wynika z samej specyfiki bytu. Sądzę, że dopiero gdy to sobie uświadomimy, będziemy w stanie na poważnie zapytać o warunki świadomego, dobrego życia, o możliwości korzystania ze wszystkiego, co nam ono oferuje i cieszenia się ze wszystkich pięknych chwil. Jestem przekonany, że tych ostatnich jest w rzeczywistości pod dostatkiem. Pomimo swojej niedoskonałości, nasze życie może być radosne, interesujące i przyjemne. Wśród obecnie popularnej literatury na temat szczęścia zdarzają się wprawdzie dzieła nawiązujące do filozofii, lecz najczęściej wschodniej. Pomimo swojego ogromnego bogactwa, kultura zachodnia zwykle wzbudza w nas ograniczone zainteresowanie. Dużo chętniej sięgamy natomiast po prace wywodzące się między innymi z hinduizmu czy buddyzmu. Bez wątpienia możemy odnaleźć w nich wiele mądrości i zdecydowanie warto je czytać. Należy jednak podkreślić, że najchętniej zwracamy uwagę na książki owiane pełną aurą tajemniczości. Postępujemy tak, jakbyśmy spodziewali odnaleźć się w nich sekretną wiedzę, która mogłaby odmienić nasze życie w jednym intelektualnym zrywie, doprowadzić nas do intelektualnego oświecenia. Kultura zachodnia wydaje się nam natomiast przebrzmiała i niezajmująca. Skoro często słyszymy o greckich filozofach i chrześcijańskich świętych, nie widzimy potrzeby, aby z własnej inicjatywy dowiedzieć się o nich więcej. Należy jednak pamiętać, że kultura zachodnia jest czymś bezprecedensowym w dziejach świata. Filozofia, która się w niej zrodziła, jest w niespotykanym stopniu wielowymiarowa i dynamiczna. Chociaż kultury wschodu słusznie uchodzą za głębokie, zwykle pozostają stosunkowo jednorodne. Właśnie dlatego nie zawsze okazują się pomocne w zaspokajaniu naszych zróżnicowanych potrzeb. Nie jest to jednak tutaj najważniejsze. Chciałbym przede wszystkim udowodnić, że to właśnie dorobek zachodnich uczonych okazuje się dla nas najbardziej zrozumiały i przystępny. Pojmujemy ich uwagi nieporównywalnie łatwiej niż na przykład wyrastające z całkiem innej mentalności nauki mistrzów Zen.
Meandry europejskiej myśli stanowią mądrość najwyższej próby, która jest w stanie ułatwić i udoskonalić nasze życie. Ponieważ mamy ją w zasięgu ręki, nie musimy szukać dalej. To właśnie z tego powodu w swojej pracy skupiam się na filozofii zachodniej. Czasami potrzeba uwiarygodnienia mojego stanowiska zmusza mnie do powoływania się na uznane autorytety. Pragnę również w miarę możliwości propagować ich bezcenny dorobek. Czynię to, sytuując ich uwagi w zrozumiałych kontekstach, a także odnosząc je do naszych powszechnych, codziennych problemów. Staram się w ten sposób przywrócić dawnym naukom ich pierwotną świeżość, nieco je uatrakcyjnić i uprzystępnić. Czasami również odnoszę się do nich krytycznie. Nie należy zapominać, że nawet najwybitniejszym uczonym zdarzało się popełniać poważne błędy, które później powielano i utrwalano. Być może nigdzie szkodliwość części dawnych poglądów nie jest równie wyraźnie widoczna jak w dziedzinach moralności i szczęścia. Jak w nieco emocjonalnym tonie stwierdza Bertrand Russell. Dobra? Nasza moralność została sformułowana przez duchownych i mentalnie zniewolone kobiety. Najwyższy czas, aby ludzie pragnący zyskać normalny udział w normalnym życiu nauczyli się sprzeciwiać temu niezdrowemu nonsensowi. Chociaż wypowiedź brytyjskiego uczonego prowokuje do polemiki, tradycyjna religia bez wątpienia kryje w sobie bogate złoża autentycznej mądrości, nie jest bezzasadna. Zwróć uwagę, jak wiele czystych przesądów wchodzi w skład charakterystyki konwencjonalnie cnotliwego człowieka, wyjaśnia Russell. I pomyśl o tym, że gdy broniono się za pomocą niewiarygodnie głupich zakazów przed wszelkiego rodzaju wyimaginowanymi moralnymi zagrożeniami, prawdziwe moralne niebezpieczeństwa, na które narażony jest dorosły człowiek, były praktycznie nieuwzględnione. W rezultacie, zdaniem myśliciela, brak szczęścia jest w wielkiej mierze uwarunkowany złymi poglądami na świat, złą etyką, złymi nawykami prowadzącymi do zaniku naturalnej pasji i apetytu na wszystkie rzeczy, od których ono zależy. Zazwyczaj przyjmujemy, że samorozwój wiąże się z nauką, przyswajaniem nowych informacji. Warto jednak zwrócić uwagę, że w wielu sytuacjach jest odwrotnie. Często wymaga on raczej oduczania się pewnych rzeczy, uwalniania się od szkodliwych założeń. Osoba dająca wiarę szeregowi błędnych przekonań pozostaje w dużo gorszym położeniu aniżeli człowiek, który nie wierzy w nic. Z tego punktu widzenia wydaje się prawdopodobne, że jedną z głównych przyczyn naszej złej kondycji duchowej są przenikające naszą kulturową atmosferę niezdrowe poglądy, często zupełnie nieuświadomione. Uwolnienie się od nich może stanowić zatem istotny postęp w osobistej drodze do szczęścia. W swojej pracy najwięcej czerpię z dzieł Arystotelesa, stoików, renesansowych humanistów, egzystencjalistów oraz kilku pesymistów. Jeden z rozdziałów pozostaje w znacznej mierze oparty na badaniach i rozważaniach Viktora Frankla, a inny na poezji Walta Whitmana.
Jeżeli miałbym wskazać kilku myślicieli, których rozważania utworzyły fundament moich wywodów, a zarazem mojej osobistej wizji szczęścia, byliby to najprawdopodobniej Seneca, Michel de Montaigne, Fryderyk Nietzsche oraz Bertrand Russell. To właśnie z ich koncepcjami dobrego życia najbardziej sympatyzuję. To ich duch przenika w pewnym stopniu całą moją książkę. Często posiłkuję się również ilustracjami pochodzącymi z literatury i kina. Czynię to głównie z dwóch powodów. Po pierwsze, podczas omawiania poszczególnych zagadnień staram się je uprzystępnić interesującymi przykładami. Po drugie, usiłuję zwrócić uwagę na ciągłość kultury oraz pokrewieństwo ludzkich problemów. Chociaż nie zawsze to dostrzegamy, wątki pojawiające się w wielu dzisiejszych filmach stanowią próby udzielenia odpowiedzi na pytania podejmowane już od setek lat. Właśnie dlatego świadome zainteresowanie sztuką współczesną odsyła nas do przeszłości i na zasadzie pośrednictwa czyni ją zaskakująco aktualną. Niniejsza praca ma z tego punktu widzenia na celu przypomnienie oraz uwspółcześnienie wielu znanych prawd. Ponieważ dawni uczeni odnosili swoje rozważania do współczesnych im historycznie realiów, a ich myśli przenikał nieuchwytny dla nas duch minionych epok, często nie dostrzegamy aktualności omawianych przez nich problemów i proponowanych rozwiązań. Innymi słowy, nieco archaiczna forma utrudnia nam dostrzeżenie uniwersalności przyobleczonej w nią treści. Cytowane przeze mnie wypowiedzi zawsze pojawiają się jednak w towarzystwie aktualnych dylematów, bezpośrednio do nich nawiązując. Właśnie dlatego mam nadzieję, że wykorzystane przeze mnie odniesienia sprawią wrażenie zrozumiałych i ważnych. Co więcej, staram się również ukazać zalety samej filozofii, udowodnić, jak wiele przynosi ona praktycznego pożytku. To, że filozofia pozostaje w cieniu wielu młodszych dyscyplin naukowych, nie jest zbiegiem okoliczności. Obecnie oczekujemy od uczonych przede wszystkim prostych, konkretnych rozwiązań naszych problemów. Wyobrażamy sobie, że naukowcy potrafią jednoznacznie odpowiedzieć na wszystkie nasze pytania, mówiąc wyłącznie o takich rzeczach, które posiadają bezpośrednie przełożenie na nasze życie. Nie mają oni prawa niczego komplikować, musząc powoływać się wyłącznie na obiektywne, precyzyjnie określone dane. Z tego punktu widzenia uczeni powinni tworzyć kompendia uniwersalnych, zestandaryzowanych technik optymalizacji naszej egzystencji. Innymi słowy, całą wiedzę chcielibyśmy przekształcić w wiedzę techniczną, mierzalną oraz unormowaną. Ponieważ filozofia nie przystaje do tych ideałów, często wydaje nam się nienaukowa, a w konsekwencji również niewiarygodna i bezwartościowa. Filozofowie niemal nigdy nie udzielają jednoznacznych odpowiedzi, nie przedstawiają żadnych prostych, uniwersalnych rozwiązań, nie opracowują gotowych strategii postępowania. Ukazując złożoność każdego zagadnienia, udzielają tylko ogólnych zaleceń, przede wszystkim zachęcając do samodzielnego myślenia.
Nie ma w tym jednak nic złego. Filozofowie pozostają po prostu ostrożni w wydawaniu sądów, starają się niczego nie trywializować, nie wpasowywać poszczególnych doświadczeń w sztywne naukowe schematy. Nigdy nie zapominają oni o bogactwie świata, zależności poznania od wyjściowych założeń, a także wielości punktów widzenia. Oprócz tego należy podkreślić, że filozofia dotyczy specyficznych problemów, których nie można rozstrzygać tak, jak wątpliwości z dziedziny fizyki, chemii czy matematyki, a które mimo wszystko pozostają ważne i niezbywalne. Innymi słowy, głos filozofii jest polifoniczny, wyważony i skromny, ale za to szczery, mądry i wiarygodny. Kto dobrze się w niego wsłucha, usłyszy bardzo wiele. Jak pisze Seneka, filozofia zawiera się nie w słowach, ale w istocie rzeczy i nie służy do tego, by jakoś uprzyjemnić spędzenie dnia, by zmniejszyć nudę próżnowania. Urabia ona i kształtuje ducha, wprowadza ład do życia, rządzi wszelką działalnością, wskazuje, co należy czynić, a czego unikać. Siedzi przy sterze i kieruje niebezpieczną podróżą miotanych przez bałwany morskie żeglarzy. Warto w tym kontekście zwrócić uwagę, że chociaż myślenie rządzi całym naszym postępowaniem, mamy do niego zdumiewająco niedbały, nieodpowiedzialny stosunek. Pierwsze zdanie, które się nam nasuwa, kiedy nas nagle pytają o jaką rzecz, zwykle bywa nie nasze, lecz obiegowe, właściwe naszej kaście, stanowisku, pochodzeniu. Zdania własne rzadko wypływają na wierzch, wskazuje Fryderyk Nietzsche. U podstaw wszystkich naszych działań tkwią określone poglądy. Niejednokrotnie zdarza się, że czynimy coś z zaangażowaniem przez całe życie, podczas gdy mobilizuje nas do tego myśl niezważona i nieprzebadana, którą tylko gdzieś zasłyszeliśmy, która spontanicznie zaświtała nam w głowie i od razu się w niej zadomowiła. Jest to nieszczęściem ludzi czynnych, dodaje niemiecki filozof, że działalność ich prawie zawsze jest cokolwiek nierozumna. Nie trzeba na przykład pytać zbierającego złoto bankiera o cel jego nieustającej działalności. Jest ona nierozumna. Ludzie czynni toczą się jak toczy się kamień, zgodnie z bezmyślnymi prawami mechaniki. Każda aktywność praktyczna wymaga pewnego zamysłu i intencji. Musi posiadać choćby mglistą motywację i lekko zarysowany cel. Z konieczności presuponuje ona jakąś hierarchię wartości, żywi się określonymi przemyśleniami. Właśnie dlatego każde działanie jest poniekąd światopoglądową deklaracją. Spróbujmy jednak wyizolować myśli tkwiące u podstaw naszych codziennych zajęć, a natychmiast dostrzeżemy, że część z nich pozostaje błaha i płytka. Nasza wyobraźnia przez całe życie potęgowała ich znaczenie, obrosły one grubą warstwą osobistych mitów, co powoduje, że wydają nam się dzisiaj oczywiste i poważne. Co istotne, tego typu myśli często potęgują nasze cierpienie i poważnie utrudniają nasze życie. Jak wyjaśnia Seneka.
Dlaczego głupota trzyma się nas tak silnie? Najpierw dlatego, że nie zwalczamy jej z całym męstwem, ani nie rwiemy się do wybawienia z całym zapałem. Następnie zaś dlatego, że nie dość mocno wierzymy w to, co zostało odkryte przez mądrych ludzi. Nie przyjmujemy tego z otwartymi sercami i zbyt opieszale zabieramy się do tak ważnej rzeczy. Nikt z nas nie schodzi w głąb. Poprzestajemy na uszczknięciu tego, co znajduje się na powierzchni i uważamy, że zrobiliśmy dosyć lub nawet za wiele, jeśli zajęci czymś innym poświęciliśmy filozofii trochę czasu. Ale głównie przeszkadza nam to, że zbyt szybko uznajemy siebie za dobrych. Celem mojej pracy jest w związku z tym skłonienie do przemyślenia wielu istotnych kwestii filozoficznych, ułatwienie uporządkowania ich we własnej głowie oraz zrozumienia, na czym właściwie polega szczęście, jak można samodzielnie do niego dążyć. Staram się udowodnić, że nasze poczucie niespełnienia wynika między innymi z przyjmowania wielu błędnych założeń, a także z wygórowanych aspiracji, nieumiejętności wyrabiania w sobie odpowiednich nawyków oraz świadomego kontrolowania swojej więzi z rzeczywistością. Muszę jednak podkreślić, że książka ta nie jest przeznaczona dla osób zmagających się z poważnymi problemami psychologicznymi. Jeżeli ktoś przeżywa egzystencjalny kryzys i czuje się trwale zniechęcony do życia, próby uzdrowienia go za pomocą czystej perswazji pozostają nieskuteczne i naiwne. Z jego perspektywy jakakolwiek argumentacja wydaje się bowiem nieistotna i niewiarygodna. Ktoś, dla kogo wszystko jest obojętne, nie jest w stanie wzbudzić sobie zainteresowania radami i pocieszeniami innych. Analiza własnych przekonań oraz zmiana usposobienia to ostatnie rzeczy, do których jest wówczas zdolny. Wzorcowym czytelnikiem mojej książki jest więc osoba, której obiektywnie nie wiedzie się źle, lecz która mimo to czuje się zagubiona i nieszczęśliwa. Nawet jeśli nasze życie teoretycznie jest poukładane i wygodne, często doskwiera nam uciążliwy niepokój. Mamy wrażenie, że czegoś nam w nim brakuje. Staramy się normalnie funkcjonować i robimy dobrą minę do złej gry, lecz w naszym wnętrzu kłębią się sprzeczne, wyczerpujące emocje, nad którymi nie potrafimy panować. Nie czujemy się szczęśliwi, lecz nie mamy pojęcia dlaczego. Często słyszymy, że współczesne życie jest wygodne i dostatnie, a my nie mamy na co narzekać. Jeżeli takie spostrzeżenie jest prawdziwe, to co najwyżej połowicznie. Pomimo swoich ewidentnych zalet, dzisiejsza egzystencja jest bowiem wymagająca i stresująca, a przysługująca nam wolność przy bliższym poznaniu okazuje się iluzoryczna. Istnieją liczne standardy, którym musimy się podporządkowywać, aby uchodzić za atrakcyjnych, pełnowartościowych ludzi. Powszechna obsesja hiperaktywizmu powoduje, że trudno nam nadążać za światem, zachowywać zażyłość ze wszystkim, co ciągle się w nim zmienia. Każdy niewystarczająco przebojowy człowiek szybko odstawiany jest na boczne tory, a ostracyzm społeczny sięga w takie dziedziny życia, jakich jeszcze do niedawna w ogóle nie występował.
Coraz trudniej jest nam również z czymkolwiek się utożsamiać. Nie potrafimy już poważnie traktować wielkich idei religijnych, politycznych czy filozoficznych. Nie wierzymy w nasze dziejowe, a tym bardziej kosmiczne znaczenie. W naszym poczuciu niezadowolenia z życia nie ma zatem nic zaskakującego. Wiele dawnych problemów rzeczywiście już nie istnieje, lecz ich miejsce natychmiast zajęły nowe, często groźniejsze i bardziej uciążliwe. Jak wspomniałem wcześniej, w swojej pracy wypowiadam się z pozycji świeckiej. Nie pragnę dowodzić nieistnienia Boga, lecz prowadząc swoje rozważania pamiętam o tym, że wielu członków zachodniej kultury utraciło zdolność do naturalnej, spontanicznej wiary. Jak wiadomo, nie stało się tak bez przyczyny. Od początku epoki nowożytnej odkrycia geograficzne i spotkania z obcymi społecznościami, w których obowiązują odmienne obyczaje i zasady moralne, stopniowo prowadziły Europejczyków do utraty dawnego poczucia światopoglądowej oczywistości. Powstała antropologia kulturowa, za sprawą której dowiedzieliśmy się, iż miliony ludzi żyją zupełnie inaczej od nas. Religioznawstwo ukazało nam społeczne korzenie religii, wyliczyło i zestawiło ze sobą liczne religijne doktryny, które sprawiają wrażenie równie wiarygodnych i uzasadnionych. Równolegle rozwijały się nauki przyrodnicze, coraz mocniej wypierając wizję racjonalnego, uporządkowanego, teologicznego, sensownego świata oraz zastępując ją obrazem niemego, pod wieloma względami wrogiego uniwersum, w którym najważniejszą rolę odgrywa przypadek. Jak wyjaśnia Ernst Cassirer, w rezultacie pretensje człowieka do tego, że jest on centrum świata, straciły swą podstawę. Został on umieszczony w nieskończonej przestrzeni, w której jego istota wydaje się odosobnionym i zanikającym punktem. Otoczony jest niemym wszechświatem, światem, który milczeniem odpowiada na jego uczucia religijne i najgłębsze żądania moralne. Wielką światopoglądową rewolucją okazała się w tym przypadku szczególnie teoria ewolucji. Współcześnie natomiast rozwija się psychologia, ukazując nam stronniczość i selektywność wszelkiego poznania, ludzką skłonność do myślenia życzeniowego, antropomorfizacji i podświadomego poszukiwania dowodów potwierdzających wstępnie przyjmowane założenia. Osoby niewierzące często powtarzają, że istnienie lub nieistnienie Boga nie ma z naszej perspektywy żadnego znaczenia. Ich zdaniem boski plan, zbawienie i życie wieczne są nam zupełnie zbędne. Wystarcza nam to doczesne, a o własnym przeznaczeniu możemy decydować sami. Takie tezy mogą moim zdaniem wynikać wyłącznie z niezrozumienia powagi naszej egzystencjalnej sytuacji. Sądzę, że gdy uznajemy nieistnienie Boga wraz ze wszystkimi filozoficznymi, eschatologicznymi konsekwencjami, zmianie ulega w istocie wszystko, a nasze położenie okazuje się pod wieloma względami tragiczne.
Intelektualne wysiłki wielu świeckich myślicieli bynajmniej nie są umotywowane nadzieją, że będziemy w stanie zastąpić wiarę w Boga czymś lepszym. Chodzi w nich raczej o to, że nie potrafiąc dłużej w niej wytrwać, staramy się zagłuszyć naszą metafizyczną samotność. Najprawdopodobniej jednak nigdy tego nie osiągniemy i nie mamy żadnego powodu do entuzjazmu. Życie z Bogiem byłoby bez wątpienia znacznie szczęśliwsze i wygodniejsze. Na temat szczęścia napisano do tej pory tysiące wartościowych książek. Zważywszy jednak na to, że kultura świecka w szerszej perspektywie dziejów pozostaje młoda, wyłożone w nich rozważania, zalecenia i argumenty mają charakter warunkowy. Przydają się wyłącznie wtedy, gdy godzimy się na dodatkowe światopoglądowe założenia, przede wszystkim istnienie Boga. Chociaż wspomniane pozycje zawierają mnóstwo cennej wiedzy, w wielu przypadkach nie ma ona bezpośredniego przełożenia na nasze życie. Okazuje się nieaktualna i niewiarygodna. Świecka teoria szczęścia i sensu życia powstaje tymczasem od niedawna. Nie jest jeszcze ani kompletna, ani dobrze opracowana, wymagając wielkich nakładów twórczej energii oraz intelektualnej pracy. Dobra.